Wiosłowanie gryfem w opadzie chwytem szerokim jest to ćwiczenie angażujące do pracy mięśnie najszersze grzbietu, wpływające na masę i siłę. Jeżeli chcemy zaangażować dobrze górną część pleców i środek, należy wykonać to ćwiczenie tak, jak w tej chwili zaprezentujemy z Bartkiem. Przybieramy pozycję wyjściową, chwytamy gryf szerzej niż rozstaw naszych barków. Pozycja w opadzie, plecy wyprostowane, zobaczcie, biodra zblokowane. I od tego momentu rozpoczynamy pierwsze powtórzenie. Bardzo ważne jest to, żeby łokcie szły szeroko od tułowia do boku. Dzięki temu angażujemy mięsień czworoboczny i cały środek pleców. Jest to ćwiczenie bardzo dobrze wpływające, jak już mówiłem, na masę i siłę, ale bardzo dobrze również rozwijające środek pleców, czyli tą część, która najczęściej jest przez nas niedotrenowana. Wydech następuje wtedy, kiedy drążek znajduje się blisko klatki piersiowej i wtedy jest też maksymalny skurcz łopatek. Bardzo dobrze.